Yo, z tej strony 2high, jesteśmy na C S G O Skinsie, na którym mam dziewięćset trzydzieści pięć złotych w balansie, oczywiście z kodzikiem 2high. dziesięć procent bonusu do dodawania, darmowe dwa złote dziesięć groszy na przetestowanie strony. Dużo metod płatności, zresztą jak widzicie mam bliki, karty, przelewy, skiny, natychmiastowe płatności skinami są na C S G O Skinsie. Nie trzeba czekać ośmiu dni, po prostu od razu doładowujecie, macie na koncie. Działa to na podstawie limitów, czyli doładowując, wasz limit się zwiększa, z każdym ładowaniem coraz większy, więc z moim kodem razem macie dwadzieścia procent. Oprócz czego, e, krypto, PaySafe'y, gift cardy, Zen, Apple Pay, Google Pay, jest naprawdę dużo, dużo możliwości wyboru, e, tego, czym chcecie doładować na C S G O Skinsie. A czy doładować warto? Nie wiem, ale jeżeli już się na to zdecydujesz z moim kodem 2high i wpłacisz osiem czterdzieści, to, e, do wygrania, do wygrania, do zgarnięcia jest Bayonet Gamma Doppler, Gut Knife, e, Doppler, razem pięć kafli w nagrodach. E, to jest taki prezencik do ładowania, wszystko tu jest rozpisane, naprawdę serdecznie zapraszam do lektury, a jeżeli już się zdecydujesz, to do użycia kodu 2high. E, więc, mm, Armresik jest evencik, może otwórzmy sobie Juggernaut Case'a, dwadzieścia jeden złotych, spróbujmy, polećmy z tym. No i co, dzisiaj sobie chyba spróbujemy, przetestujemy, czy możemy coś wygrać z Juggernaut Case'em. trzynaście trzydzieści jeden to znaczy, że robimy bitwę, to znaczy, że robimy bitwę i, yy, wrzucamy tutaj. Gdzie to jest? Gdzie to jest? dwadzieścia jeden Juggernaut. dwadzieścia razy. Stara śpiewka. cztery dwa zero, moja ulubiona liczba, więc nie lecimy w trybie shared, a underdog. Ostatni underdog nam nie oddał, ale na C S G O Skinsie naprawdę dużo, dużo, naprawdę dużo osób. Zawsze ktoś wbije wam w bitwę, jeżeli chwilę poczekacie, albo wy możecie komuś wbić i sprawić mu przyjemność. A co jeżeli nikt nie wbije? Chciałbym pokazać, że można wrzucić bota, ale ktoś wbił. Ale bota można wrzucić, jeżeli naprawdę nie lubicie czekać, chcecie mieć od razu, e, od razu bitewkę, jesteście niecierpliwi, lubicie patrzeć, jak wygrywacie, przegrywacie, cokolwiek, to wrzucacie wtedy bota i lecicie. Ale z racji, że ktoś mi wbił, to mam nadzieję, że uda mi się to wygrać. Okej. Błagam, wrzućcie coś. czterdzieści jeden versus dziewięćdziesiąt dwa. Źle nie jest. Źle nie jest. sto jeden ma. Bo tu o to chodzi, żeby on dra-, nadrobił tego jak najwięcej. A ta przewaga jak na razie wygląda imponująco. Znaczy imponująco. trzydzieści złotych nie jest dużo, ale zawsze to lepiej niż nic. siedemdziesiąt pięć. O to chodzi, o to chodzi. Keep it rolling, e, C S G O Skins, bo chciałbym, chciałbym wygrać tą bitewkę i chciałbym zgarnąć ten potężny pieniądz, jaki się w tej bitwie kryje. Okej. Źle nie jest.
Okej, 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 okej. Minimal wear lepiej niż Factory New. Lepiej dlaczego? Bo gramy w underdogów, przypominam. Więc mamy prowadzenie, czym mniej dropniemy, tym no, większe prowadzenie mamy. A czym więcej nasz przeciwnik dropnie, tym lepiej. <laughs> Piękna sprawa, jak na razie to wygląda w... no, obiecująco, obiecująco. Bo tu nieważne kto wygra, już będzie profit. Fajnie, jakby, jakbym ja wygrał. Okej. dwa dwa cztery versus dwa siedem osiem. Spoko, spoko, lecimy. Jazda, jazda, biała gwiazda. Okej. dwieście czterdzieści. No dobra, wygraliśmy. Piękna sprawa. Jest profit i o to nam chodzi. Po każdej bitwie lubię mieć profit. Oprócz tego dostajemy tokeny sklepu bitwy skrzynek. Wygramy czy przegramy, dostajemy. I jeszcze co ważne, jak widzicie, gościu dostał zwrocik, czyli po każdej bitwie dostajemy jeden procent zwrotu stałej kwoty z bitwy. W sklepie bitwy skrzynek e, wrzucamy tokeny, które wygrywamy, dostajemy nagrodę w Exchangerze. E, do, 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 do wymiana jest taka, że e, wbijamy sobie do dwudziestu skinów na trzy inne, na dwa, na jeden inne. Warto zawsze sobie to rozmienić, a e, na stronie głównej otwierałem skrzynki eventowe, czyli to, co przed chwilą otwierałem. W Królu Wzgórza można sobie wymienić tokeny, które dropniemy jeszcze, więc też dostajemy tokeny. U skina strzelamy do skrzynki, dostajemy skina, a w handlarzu broni wymieniamy tokeny na broń. To by było na tyle na dzisiaj. Naprawdę dzisiaj banger sesja, bo wychodzimy z profitem. Przypominam, osiem czterdzieści z kodem two high, Bayonet Gamma Doppler, Gut Knife Doppler, Phase jeden. Piękne prezenty do doładowania. No i co? No i do następnego. Yo!